Okej, świeżo po wyścigu dorwaliśmy nikogo innego, tylko samego Twistera. Wojtek Lachut dzisiaj trzeci. Powiedz, Wojtek, co się działo?
No, wszystko szło zgodnie z planem. Chciałem pływanie zrobić w godzinę. Dokładnie w godzinę zrobiłem. I na tyle chciałem sobie przewagi zrobić, żeby Jacek Gardener doszedł mnie na rowerze dopiero po trzech kółkach. Doszedł mnie dopiero po trzech kółkach. Czyli wszystko w normie. Mówię, jak mnie dojdzie po trzech kółkach, to będzie dziesięć minut przewagi miał po rowerze. Jestem w stanie to odrobić na biegu. Wyszedłem ze stratą dziesięć minut, z czego miałem pit stop na sikanie prawie dwie minuty. Więc było dwanaście, ale jak już ruszyłem, tak ruszyłem bajka, naprawdę. Po dwadzieścia jeden kilometrów zrobiłem w godzinę trzydzieści cztery i myślałem, że mogę wszystko, nie? Prawie odrobiłem stratę. Tak się zapędziłem z tym, w tym odrabianiu i chciałem... Widziałem już tego Jacka i po prostu dojdę Jacka i odpocznę, a potem go wyprzedzę. Doszedłem Jacka i umarłem. Siódme kółko wybiegliśmy razem i w ogóle totalnie się wypłukałem. Jak chyba zapomniałem po prostu jeść, wszystko tak się zapa... wiesz, wystarczyło po prostu pobiec parę kilometrów wolniej, no. Po prostu nagle mi tempo spadło i w ogóle, w ogóle już zacząłem iść, siedemset metrów szedłem, nie? Jak już te siedemset metrów szedłem, Piotrek Schreiner poratował całym bidonem. Wiesz, prawie całego wydoiłem, jakiś, jak, jakiegoś, jakiegoś batona zjadłem i się zmusiłem do biegu, nie? Powoli się rozkręcałem i ósme kółko już pobiegłem normalnie mocno, poniżej pięciu kilometrów, pięciu minut kilometr, ale nie zdogoniłem Jacka. Odrobiłem, ale nie zdogoniłem. No i tam okazało się, że nas jeszcze Raszpla wyprzedził wcześniej, choć nie widzieliśmy tego nawet, no. Nie wiem kiedy. I trzeci. Myślałem, że drugi jestem, ale trzeci, ale dziesięć godzin złamane. Myślę, że kurde zajebiście, jestem kurde zadowolony. Tydzień temu pierwszy, drugi, teraz trzeci, no to kurde.
No i super, ale no pełen zestaw. Powiedz, Wojtek, czy to koniec tegorocznej sagi niekończących się startów, czy, czy jeszcze się gdzieś będziemy widzieć w tym roku?
Teraz już na miękko, teraz już na miękko. Ja myślę, że jeszcze w M T B będę szalał na tych gigadystansach. Wspomóc trochę team tam u nas w Mławie. Eee, może w triathlonie warszawskim startuję z rozpędu.
Czyli jednak. No, no, no. Dobra, w porządku.
Nie wiem, no. A może bieg niepodległości, bo biegnę na dyszku, zobacz.
Super. Czyli widzę jednak nic się nie zmienia, nic się nie zmienia.
Ale na miękko, planuję trochę odpocząć. Czyli wszystko robię, nie?
No dobra, czyli wszystko dobra, dzięki wielkie, gratuluję jeszcze raz.
Leci. <laughs>